Cześć wszystkim! Jak widzicie, dzisiaj mamy S T K na podnośniku. Czemu mamy S T K na podnośniku? Zobaczcie. Coś tutaj już narobiłem. Wszystko ładnie, pięknie, ale nie ma sworznia. Nie ma sworznia, bo sworzeń wylądował. O, tutaj. Wyciągnąłem sworznie. No, na razie jeden wyciągnąłem. Troszkę to trwało, trochę się tutaj namęczyłem, ale wyciągnąłem. Czemu wyciągnąłem ten sworzeń? Bo na takich delikatnych nierównościach, na jakichś płytach było go słychać. Co prawda dosyć ciężko tutaj chodzi, ale było go naprawdę, uwierzcie mi, słychać. I na stacji diagnostycznej rzeczywiście go tam sprawdzaliśmy. On miał tu delikatny, delikatny luz. A ja nie lubię, jak mi coś puka i stuka, więc wymieniamy, wymieniamy z prawej strony, a za chwilę będziemy wymieniać z lewej strony. Także mamy tutaj sworzeń, tak? Mamy sworzeń. Żeby się do niego dobrać, no to oczywiście musieliśmy odkręcić tutaj tą śrubkę, która jest w tym miejscu. O, odkręcamy tą śrubkę. T pięćdziesiąt pięć. Akurat w moim przypadku to była nakrętka na klucz osiemnaście. Oczywiście zbiłem sobie końcówkę drążka kierowniczego, nasadka piętnastka w moim przypadku. No i podkręcałem tutaj te śrubki, bo kiedyś, jak tutaj robiłem sprzęgło w tym samochodzie, miałem to, to cały tutaj wózek, te wahacze, wszystko wyrzucone z tego samochodu. No i zapobiegawczo tutaj te nity zastąpiłem śrubami. Gdyby nie ta operacja wcześniejsza, to teraz bym musiał po prostu cały wahacz sobie wyciągać i dopiero wtedy rozwiercać te nity. Ok, ale jako że kiedyś pomyślałem, to teraz miałem troszeczkę mniej roboty. Chociaż powiem szczerze, z tym wyciąganiem sworzni jest coś jest ciężko. Pamiętacie w żółtym, jak wyciągałem sworznie? Też się z nimi męczyłem. I tutaj powiem wam szczerze, było tak samo. O ile teraz jak przełożymy sobie tutaj, mam taki łańcuch, przeplatamy sobie tutaj ten łańcuch tutaj przez, przez wahacz, tu go śrubką skręcamy, podkładamy sobie przez ten łańcuch tutaj w taki sposób brechę i ciągniemy wahacz w dół, tak? To jesteśmy w stanie, nawet po popuszczeniu tutaj tej śruby od wahacza, wyciągnąć ten sworzeń ze zwrotnicy tylko o tyle, że sto... przejdziemy. O, pokażę wam może w ten sposób. O.
O, w taki sposób jedynie. Tak? Że ta część siedzi jeszcze w zwrotnicy. I dalej za cholerę już tutaj nam układ tego wahacza, tego wózka nie pozwala. I co wtedy? No wtedy niestety musiałem iść po żabę. Kawałek jakiejś tutaj deski. No i tą całą zwrotnicę podlewarować dosłownie o centymetr do góry. Tak, żeby ta sprężyna się tam centymetr ścisnęła. Podlewarować do góry. No i wtedy swobodnie sworzeń wychodzi. Tak? Także taka operacja wymiana sworznia, według mnie najprostsza sprawa, to robić to gdzieś na podjeździe, nie na podnośniku. Chociaż gdybym miał tu taki podnośnik do skrzyń, to nie musiałbym tu kombinować z lewarkiem i z sztachetą. No widzicie. Zawsze jakieś narzędzie brakuje. Ok, sworzeń mamy wyciągnięte. Sworzeń mamy wyciągnięte. I teraz idziemy zobaczyć, czym różni się ten sworzeń od S T K od sworznia z normalnej wersji. Czy to diesla, czy benzyny. Mam specjalnie kupione sworznie do S T K i sworznie do zwykłej wersji. Za chwilę Wam pokażę, w czym one się różnią. No i jesteśmy na moim stoliku. Zrobiłem tu mały porządek. Tutaj zrobiłem porządek, a tutaj wielki bałagan. Żeby Wam coś tutaj pokazać, musiałem troszkę miejsca sobie tutaj zrobić. Mój bałagan jest wszędzie. Także tak, zobaczcie. Tutaj mamy sworzeń o takim numerze. Jest to sworzeń do wszystkich mondziaków prócz S T. Tak. Tak on sobie tutaj ładnie wygląda. Nówka, ładniutki. Tam do tego oczywiście mamy zestaw śrubek. A tu mamy sworzeń o takim numerze i tej firmy. I to jest właśnie sworzeń do S T K. Czym one się różnią? Zobaczcie. Na pierwszy rzut oka niczym się nie różnią, tak? Tutaj ten kąt tego wygięcia wcześniej sprawdzałem kątomierzem. Wszystko to samo, tak? Średnica tutaj to jest ta sama. Tak. Tutaj wysokość W obydwu ta sama. Jedyna różnica to zobaczcie. Tutaj mamy jakiś taki wypust, którego tutaj w tej zwykłej wersji nie mamy. I najważniejsze, co różni te sworznie, bo to tam tylko takie, nie wiem, kwestia odlewu, kwestia jakiegoś oznaczenia, nie wiem po co to tam jest. Niczemu to tam bynajmniej w samochodzie nie służy. To tutaj taki mały pierdolnik. Różnią się te sworznie między sobą tylko odległością, powiedzmy już tutaj od, od tych śrub, tutaj do środka tego sworznia, tak? Mierzyłem sobie tutaj po swojemu i wychodzi mi, że jest różnica dwa przecinek siedem milimetra. Sworzeń od S T K ma tutaj od środka sworznia, powiedzmy do środka tego otworu, o dwa przecinek siedem milimetra większą odległość niż w zwykłej wersji. I to jest cała różnica w tych sworzniach. dwa przecinek siedem milimetra na długości. Tak? I tu płacimy za S T-kowski takie pieniążki, a ten mniej więcej połowę. Za dwa przecinek siedem milimetra dopłacamy jeszcze prawie raz tyle. Tak mniej więcej. To ceny też nie są aktualne, bo te sworznie były, te były kupowane jakieś pół roku temu, a te o jenes leżą już w garażu naprawdę bardzo długo. Ale tak orientacyjnie. Za jeden sworzeń taki na pewno mielibyśmy dwa sworznie do zwykłej wersji. Może nie akurat Lemfordera, ale jakiś tam inny zamiennik na pewno. Ok. I to jest cała różnica. Kiedyś tam pamiętam na forach, jak te samochody były jeszcze na topie, się rozpisywali różnice w wahaczach, kombinacje, nikt tam nie wiedział, pełno niewiadomych, każdy tam coś wymyślał, a tu tylko dwa przecinek siedem milimetra i nic więcej. Także tak to wygląda. Swoją drogą zobaczcie. Ten jest w stanie takim surowym, tak? Jakiś tam odlew żeliwny, surowy. Ten jest w ocynku. I co ciekawe, zobaczcie, tu jest coś, jakieś znaki zeszlifowane. Czyżby tu był jakiś producent inny i tylko w lemforderowskich pudełkach to ląduje? Coś tutaj chcieli przed nami ukryć. Na wielu częściach tak jest. A może to były oryginały? Kto to wie, tego się nikt nie dowie. W każdym razie zakładamy teraz nowy sworzeń.
Tamte otwory wszystko przeczyszczę. Tutaj pod ten sworzeń, tutaj pod tą śrubę. Wcześniej było to zrobione, także, ale poprawimy to, żeby kiedyś tam nie miał większych problemów. Największy problem był, było wybicie właśnie tego sworznia z wahacza. Tamten syf się nagromadził tego wszystkiego, mimo że to kiedyś było posmarowane tutaj, to i tak było ciężko. No ale się udało. Zaraz idziemy to składać i będziemy zabierać się za drugą stronę. Także Mondziak dostanie, widzicie, kupi części, tu się dzieje. Mondziak dostanie nowy sworzeń. Grzebałem jeszcze tutaj sobie przy pasku, bo coś mi tutaj piszczy, coś tutaj mi się dzieje. Jak samochód się zagrzeje, jak już jest bardzo ciepło w komorze silnika, jak włączają się wentylatory, zaczyna mi coś tutaj popiskiwać. Tak, zaczyna mi tu coś popiskiwać. Włączymy podgrzewanie szyby tylnej, włączymy stop, to popiskiwanie narasta. Coś tu się dzieje. Miałem pasek ściągnięte, ale wszystkie łożyska, jakie tu są, na wszystkie rolki, wszystko chodzi bardzo cichutko. Nic tu nie ma. Także nie wiem, co jest grane. Założyłem to z powrotem i muszę jeszcze trochę pojeździć i naprawdę się wsłuchać. Może stetoskopem gdzieś tutaj dojść do tego, gdzie to piszczy. No to były dopiero takie tam pierwsze, że tak powiem, objawy tego. Także tutaj też sobie pogrzebałem. Swoją drogą, tutaj widzicie napinacz. Napinacz i od razu jest podłużnica. Żeby to napinacz sobie tam uwolnić, kupujemy sztywne pokrętło. Tam jest takie miejsce na ten czworokąt i od dołu, od koła. Popuszczamy ten napinacz, ściągamy pasek. Żeby cały napinacz odkręcić, musimy zbudować sobie taki klucz. Nasadka na najmniejszą możliwą grzechotkę, kawał jakiegoś płaskowniczka, mniej więcej tej samej długości co taka tutaj ta przy, sztywne pokrętło, a to ze względu na to, że dłuższe będzie nam wszędzie tutaj haczyć, tutaj czy od góry będziemy próbować to odkręcić, no od góry odkręcamy, tak? To zawsze będzie nam to wszędzie haczyło, tak? Także nic dłuższego. No i musimy tą nasadkę przyspawać do płaskowniczka, bo niczym innym nie dojdziemy. Jak weźmiemy sobie takie nawet sztywne pokrętło na małą, takie no, małe te tutaj nasadki, tak? To i tak będzie tutaj za duża odległość. To jest taka odległość akurat. No i kawałeczek dese-, deseczki. A ta deseczka po co? A po to, że tutaj zakładamy sobie Do napinacza, tak, zachwytamy za śrubkę, a to wkładamy między klucz a podłużnicę. A tylko po to, żeby przy odkręcaniu ta nasadka nam się nie zsunęła. Raz mi się tak stało i pół dnia, uwierzcie mi, walczyłem w M K dwa, żeby jakąś, jakimś cudem tą śrubę stamtąd odkręcić bez wyciągania, czy tam popuszczania, czy podnoszenia silnika. Także zapobiegawczo tutaj wkładamy jakiś dystans, żeby nam nie obrobiło tej, tego sześciokąta na tej śrubce i przede wszystkim dobrej jakości nasadka. I odkręcamy. No okej, a to takie wtrącenie o pasku. Coś więcej będzie, jak ja tutaj dojdę do tego, co to konkretnie piszczy. Podejrzewam, że po prostu mimo, że te łożyska w alternatorze, który jest schowany tam, bez obciążenia ładnie się obracają, to prawdopodobnie jak tu jest ciepło i pod obciążeniem, to tam zaczynają popiskiwać. Chyba że to może też być jakiś problem z tą jednokierunkową rolką na, na, na tym alternatorze. No ale to się dowiem później. Dobra, jak widzicie, znowu się rozgadałem. Ogarniam ten bałagan, składam to w całość i widzimy się przy drugiej stronie. Mieliśmy widzieć się przy prawym kole, ale takie malutkie, króciutkie wtrącenie. Zobaczcie. Sworzeń do zwykłej wersji, sworzeń do S T K, tak? Oznaczenia wszystko widzieliście, wszystko ten. Tu jest w stanie tak jakby surowym, tak? I śrubki dostajemy też jakieś takie czarne, anodowane jakby. Tutaj jest w ocynku sworzeń do S T K, to dostajemy śrubki ocynku. Oczywiście dziesięć dziewięć. Tak? I dodatkowo jeszcze dostajemy śrub, nakrętkę taką zabezpieczającą do tej śruby, co zaciska tutaj zwrotnicę na tym sworzniu. A tutaj jej nie dostaliśmy. A to ta sama firma. I co ciekawe jeszcze, te śrubki są o dwa milimetry krótsze od tych, ponieważ te nakrętki są dwa milimetry niższe od tych. Są niższe? Są niższe. Może nie o dwa milimetry, ale są delikatnie niższe. I tak to właśnie tutaj wygląda. Tutaj chyba płacimy za tą nakrętkę i za to, że to jest ocynk. Takie pieniążki. Ja wam mówię, tak to jest. Dobra, składam dalej.
A tak wygląda wkładanie sworznia. No co za uparte. Widzicie, lewarek, deseczka. Tu jeszcze był śrubokręt włożony, żeby mi się tarcza nie obracała. I tu łańcuch i brecha. No kurde. Muszę jakiś patent na to wymyślić. W M K dwa nie było takich problemów. W M K dwa to szło dosłownie wahacz ręką wyciągnąć w dół. A tutaj takie problemy. Zresztą chyba nawet słychać, jak sapie. Także trochę się tu namęczyłem, żeby ten wahacz tutaj, ten sworzeń w ten wahacz tutaj, w tą zwrotnicę tutaj włożyć. Jeszcze do końca nie siedzi, muszę trochę to tutaj ruszyć, żeby to weszło całościowo. Tak, w tej chwili siedzi tylko ta, ta część. Ale jak już to siedzi, to teraz wszystko tutaj pozwalniam, to lewarek, to wszystko, to już wejdzie. Teraz tylko kwestia skręcenia tego. Uparte. Nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Dobra, działam. Jak widzicie, tę stronę mam już zmontowane. Nie pozostało nic innego, jak tylko tą tarczę tutaj odtłuścić od tych moich paluchów. No i wszystko odpowiednim momentem podokręcać, tak? Ale zmontowane jest. Teraz zabrałem się tutaj za tą lewą stronę. I teraz Wam pokażę, jak to najprościej zrobić. Żeby chociaż trochę mniej się męczyć. Zobaczcie. Tak jak mam tutaj ten łańcuch, mam tą brechę, to teraz odciągamy wahacz w dół i przeciągamy go do tego momentu, że tą śrubkę wkładamy już nie w to miejsce, tak jak ona oryginalnie przychodzi tutaj, tylko tutaj. I automatycznie ten sworzeń nam już nie jest w stanie wejść głębiej, tak? Czyli już nam się przy tu na, na następnych etapach się nie schowa, tak? No i teraz niestety pozostało wziąć lewarek i teraz całą tą zwrotnicę z amortyzatorem lekko podnieść do góry, żeby tamto połączenie, te dziesięć milimetrów wysunąć. Nic innego nie poradzimy. Także zablokuję sobie teraz tutaj tarczę z jednej strony, z drugiej, żeby się nie obracała. No i podłożę lewarek, tą moją sztachetę. No i centymetr w górę. Z podnośnika mam nadzieję, że nie spadnie. Z tamtej strony nie spadło, to i tutaj też nie. I tak działamy. Swoją drogą, jakby ktoś kiedyś się pytał, jakie amortyzatory do S T K, proszę bardzo, takie.
Takie amortyzatory do S T K. No okej, dobra. Ja biorę lewarek, moją sztachetę, podkładam to i wyciągam. Widzimy się już, jak będę miał wszystko zmontowane i wtedy Wam powiem co, gdzie, jakim momentem. To znowu ja. Mam już wszystko poskręcane. Także obiecałem ile newtonometrów, to teraz będę mówił. Będę mówił po raz kolejny. Po raz kolejny, bo ostatnio mówiłem to przy żółtym. Ale dobra, niech i tak będzie. Pamiętajcie, końcówki czterdzieści newtonometrów. Ta śruba zaciskowa zwrotnicy na sworzniu wahacza osiemdziesiąt trzy newtonometry. Wkładamy ją z tej strony, z tamtej strony od przodu dajemy nakrętkę. Czemu tak robimy? Bo jest mała odległość między jarzmem tutaj a tą nakrętką, tak? I teraz jak będziemy chcieli tutaj założyć tego Torxa T pięćdziesiąt pięć, grzechotkę czy tam jakieś pokrętło, to może ona nam się nie zmieścić. Tak też jest w moim przypadku. Temu też zakładamy go, tą śrubkę z tej strony. Nawet książka tak mówi, że zakładamy z tej strony. Także z książką się nie kłócimy. A, i co jeszcze? Te trzy śrubki. Przejrzałem książkę od M K dwa, M K jeden, M K trzy i M K cztery. Myślicie, że znalazłem z jakim momentem dokręcić te śrubki sworznia? Nie znalazłem. Nie ma czegoś takiego. W książkach występuje to wszystko jako monolit, jako całość. Wahacz jest zawsze jednością ze sworzniem i nie ma ile newtonometrów dokręcić. Ale jako że wiemy, że jest to śruba M dziesięć, twardość dziesięć dziewięć, to w internecie wyszukamy sobie tabelę i według tabeli wychodzi, że ta śruba M dziesięć z twardością dziesięć dziewięć dokręcamy momentem siedemdziesiąt dziewięć newtonometrów. I tak też zostało tutaj dokręcone. Mamy tutaj to wszystko poskręcane. Słońce wyświeciło, bo przed chwilą deszcz padał, burza była, a teraz wyszło słońce. I mi tutaj troszkę przeszkadza w tym moim bałaganie. Dobra, tutaj ta strona tak samo jest, wszystko poskręcane, podokręcane. Muszę sobie usiąść, bo mnie nogi bolą. Dobra, chciałem wam jeszcze coś powiedzieć. Jak teraz wyciągamy ten wahacz z tej zwrotnicy. Tak jak wyciągamy ten sworzeń ze zwrotnicy, to tak jak Wam pokazywałem, ten łańcuch, brecha i ok. Przekładamy tą śrubkę tu wyżej na tym sworzniu, tak, w tym miejscu, żeby on głębiej nam się z powrotem nie chował. I wtedy jak podkładamy tutaj lewarek, to nie windujemy tutaj tej sprężyny nie, nie wiadomo jak du- dużo. Dosłownie wystarczy pięć do dziesięciu milimetrów. Naprawdę nawet pięć milimetrów wystarczy, bo jak podniesiemy go pięć milimetrów, to już jesteśmy w stanie tylko to podciągnąć w tę stronę i to wyskakuje, tak? Także nie żadne dwadzieścia czy tam trzydzieści, bo też tak miałem, tak próbowałem, to myślę, o lżej wyjdzie. Gdzie tam? Ten sworzeń wam się tam zaklinuje i za cholerę tego nie wyjmiecie. Dosłownie tylko tyle, że tu podłożycie jakieś pięć do dziesięciu milimetrów i wtedy wyciągamy. I wtedy nie ma żadnego problemu. O ile to nie jest tutaj zażarte. Tak jak w żółtym. A tutaj nie było zażarte. Tutaj było wszystko ładnie przesmarowane. Zresztą widzicie, jak on, w jakim jest stanie ten sworzeń. Zobaczcie. To było wszystko posmarowane. To było wszystko przesmarowane. Te śruby tutaj. O! Ta też. Dosłownie odkrę-, palcami ją odkręcałem. No fakt, w pierwszym momencie trzeba było ją odkręcić, tak? Ale później, żeby zdjąć z niej nakrętkę, to palcami odkręcałem. Teraz to wszystko też, te wszystkie końcówki tu tych śrub przesmaruję grafitowym i za jakiś tam czas, jak będę to kiedyś tam rozkręcał, nie będzie problemu. Grafit robi swoje. Zabezpiecza i możemy swobodnie odkręcać. Ok, także pamiętajcie. A wiecie, co mówi książka? Że żeby wyciągnąć sworzeń wahacza ze zwrotnicy, należy popuścić z danej strony tą śrubę tego całego naszego wózka i tą gdzieś, która mieści się tam za tymi plastikami. Głupi nie jestem. Nie będę tego ruszał. Tutaj wiem, że można to odkręcić swobodnie, tak? Bo już to robiłem. Jest przesmarowane, jest dokręcone, można to rozkręcić. Ale w czyimś samochodzie wolałbym tego nie ruszać. Kiedyś to ruszyłem, to musiałem w środku, jeżeli chodzi o tą śrubę, w środku od budy, tam od środka, od wewnątrz, dywaniki ściągać, wycinać okienko i kombinować, żeby ta nakrętka w środku się nie obracała. Było to w M K dwa. Tak, było to w M K dwa i mi się tam w tym koszyku ta nakrętka obróciła.
Także nie grzebiemy tam. Mam prostszy na to sposób. A jak mnie posłuchacie, to problemów mieć nie będziecie. Trochę już tutaj nerwów na tych samochodach zeżarłem. Także uczcie się na moich doświadczeniach. I z takiej ciekawostki. Pewnie nie będzie tego teraz widać, nawet pewnie tam nawet nie próbuję wam tego pokazywać, ale musicie uwierzyć mi na słowo. Jeżeli chodzi o różnicę między S T-kiem a zwykłą, a zwykłym Mondziakiem, tak? To te zwrotnice są z Jaguara. Bynajmniej w moim przypadku one są z Jaguara. Jak dobrze spojrzeć, spróbuję tam wam zrobić zdjęcie. Tu nad przegubem, tam wewnątrz jest napis Jaguar. Jak pamiętacie z poprzednich filmików, odnawiałem właśnie te zwrotnice, to wszystko w M K trzy, też dwa i pół V sześć, też V sześć, ale dwa i pół zwykła. I tam nie było żadnego napisu Jaguar. Napis Jaguar był o, na tych tutaj mocowaniach przewodów elastycznych, tak? Na tym znaleźliśmy znaczek Jaguara. A tutaj nic nie było. Tak więc teraz wiecie, czym różni się S T od zwykłej V sześć, czy tam od zwykłego Mondziaka z innym silnikiem. Ok, mamy to, to wszystko podokręcane, teraz nic tylko założyć koła. W tej chwili S T jeździ sobie na kołach z Mondeo M K cztery. Powiem wam szczerze, mi się bardzo podoba na tych kołach. Co prawda te felgi nadają się do regeneracji, bo są tutaj obdrapane, ale tak z daleka patrząc na S T-ku zajebiście wyglądają. Muszę coś jeszcze tylko w końcu zrobić z tymi hamulcami. Widzicie, nawet gruz spod płotu ma pomalowane zaciski, jarzma, a S T nie ma. S T nie ma, bo niedługo S T dostanie duże hamulce z Jaguara. Właśnie te hamulce, na te pomysł tych hamulców też wpadłem, gdy zauważyłem, że ta zwrotnica pochodzi z Jaguara. I tak zacząłem szukać, kombinować i zobaczycie za chwilę, co będzie. Może nie za chwilę, ale za jakiś czas. Bo naprawdę muszę w końcu to wszystko pozbierać do kupy. Mam tyle patentów, tyle pomysłów tutaj przygotowane, ale nic do końca nie dokończone. Także czas najwyższy się tym zająć. Ale zawsze coś przeszkadza. Zawsze ktoś, zawsze coś.
Jednym słowem, doba za krótka, a sił za mało. Dobra. Nie gadam tyle. Nie lubicie długich filmików. To widzę po, po tych godzinnych filmikach, po wyświetleniach. Także mam nadzieję, że ten odcinek będzie krótszy. Zakładam koła, dokręcam momentem osiemdziesiąt pięć niutonometrów. Chociaż przyznam się szczerze, że ja tutaj dokręcam stówkę. Duże koła, niski profil. Walę tutaj sto newtonów. Ale to tak moje po prostu tylko widzi mi się, tak? W książce jest osiemdziesiąt pięć. Róbcie jak chcecie. Ja do tych dużych alusów niskim, na niskim profilu daję stówkę. Dobra. Ogarnęliśmy samochód. Mam nadzieję, że teraz nie będzie stukał mi po tych drobnych nierównościach. W następnym odcinku zajmiemy się prawdopodobnie wymianą chłodnicy. Będziemy wymieniać chłodnicę i może za jednym zamachem wymienimy tą chłodniczkę od klimy. Co prawda klima w tym, w tym samochodzie nie działa, ale mam zamiar ją wrócić do żywych. Także za jedną robotą prawdopodobnie tą chłodnicę od klimy tutaj też wymienimy. Gdzieś tam ona siedzi przed chłodnicą normalną. Ok, dobra. Także Estek na dzisiaj dostał co to, to co miał dostać i kończymy. Trzymajcie się, oglądajcie, subskrybujcie, no i do następnego. Nara!